Schylam się pod rękami tej osoby. Rękę dalszą zrzucam, odpinam pasy. Ręka, która jest bliżej mnie, kładę ją na kolano. W ten sam sposób można osobę starszą ściągnąć z fotela.
Mhm.
Teraz e, zobaczcie, nie, teraz nie dostanę się za tą osobę, bo tu jest słupek. Muszę ją pochylić do przodu. Ta osoba nie wie, co ja robię, ona się boi. Więc ja muszę jej wytłumaczyć. Słuchaj, pochylam do przodu, trzymaj głowę wyprostowaną w ten sposób. Nie bój się, ja się resztą, resztą zajmę. Pochylam do przodu. Teraz tu mam siedzenie, tu mam plecy. Wsuwam się za tą osobę. I teraz tak, moja jedna ręka idzie tu pod pachą osoby poszkodowanej i tu łapie za nadgarstek. To samo, co było z tym człowiekiem leżącym, z, z przesuwaniem.
O, tak.
Druga ręka idzie pod drugą pachą i tu łapie za przedramię. I teraz na tym ręku ja będę tę osobę wywlekał. Nie muszę jej podnosić, wystarczy, że tylko wysunę pośladki tej osoby poza samochód. Prośba do Pani, żeby Pani nogi wyprostowała. Ok, na trzy, cztery wysuwamy z samochodu. trzy, cztery.
Nice.
Ok, kładę i już nie będziemy Pani kłaść, Pani ma spódnicę.
O.
<laughs> Ręce spod pachy do pod plecy i układ, ułożylibyśmy na, na zewnątrz, na, na płasko. Dziękuję bardzo.